Siema widzowie, z tej strony AgroJakub. Dzisiaj będziemy budować gospodarkę. Wszystkie serie odpadają, znudziły mi się po prostu. Znaczy nie znudziły, tylko po prostu już jest bez sensu trochę tak się prowadzić, prowadzić i prowadzić. Więc teraz zaczynamy nową serię. W komentarzach dajcie znać nazwę. Tutaj będzie nasza gospodarka, bo to widzę. Tu są belki, są idealny taki wyjazd, jest fajny taki. Więc od razu biorę się za zakup tego oto pola pięknego. I bierzemy się za budowę oto pięknego gospodarstwa. Już mam pomysł mniej więcej, jak to będzie wyglądać. Na pewno będziemy mieli krowy. I szopa ta. Muszę zobaczyć, czy ona ma z dwóch stron wjazd. Tak. To ona będzie gdzieś tutaj tak postawiona. Tak, git. Silosy. O kur... No to se poleciałem. Dobra, tak. O! Ten jest idealny z opon. No i git. Tutaj będziemy... Nie wiem, czy nie dokupię... Czekaj, czy to mi się zrobiło wzburzenie? Dobra. Nie wiem, czy nie kupię drugiego pola. Tutaj będzie fajny przejazd na te krowy. Chyba jo. Trzeba będzie dokupić. Dom jaki wybrać? Wybiorę taki chyba malutki. Klasyczny. Albo nie. Dam ten dom. Mam z nim pomysł, gdzie go postawię. Tu lub tu. Ale ja go stawiam tu. Ładnie O, dobra. Nie! Fucking shit. Dobra, już wiem, jak to zrobić.
Nie wiem czemu, ale nie chcę się jakby gładzić. A i gładzi się zrobiło od razu, to widać. Ej, budowa, nie ciągniki. Co już? Ja już się chciałem pospieszyć. Zwierzęta. Pójdzie chyba to. Chciałem taką stodołę dać. No to stodołę, no. No takie coś chciałem dać. Żeby było tak wiadomo. Ale nie wiem, czy też. Kurde. Tej nie dać. Bo ona jest fajna mega. Ma potencjał, ale za dużo. Kurde, szkoda. Może to? Nie, odpada. Dobra, czyli mam już potencjał, że... Dobra, dokupuję nowe pole. Tu, ok. Zwierzęta. Biorę to stare, stare takie bardziej. No wiadomo, żeby się grało, żeby było tak realistycznie. Dobra. Później to będziemy wyrównywać. Teraz na razie się... A w sumie już od razu wyrównam, bo zaraz to się zdupi. Będzie przypał. Nie wiem, czemu to mi się nie gładzi. O mi to kuźwa nie działa.
Dobra, jest git, jakoś to się będzie. Kurde, no nie pasuje mi to. Albo zrobię to tak. No nie działa. Co za gówno. Dobra, walić to. Ważne, że jest. Silosy. Co pobierałem? Co to chyba jest? Co pobierałem? Czasami nie mam pojęcia, co ja pobieram. To jest tak. To ma tak. I mi się ładnie wyświetla. Nie wiem, czy była jakaś różnica, ale okej. Ale ten więcej kosztuje, więc tego wezmę. Nie, czekaj. Jest taki. To jest szerszy, ale niższy. Dobra, walić to, żeby było. Tak.
Dobra, git. Taką halę małą wiatę O, tutaj nie Zobaczcie, o co mi chodzi, czekajcie. Gdzie ja to mam wiatę, to tu jest. Gdzie tutaj jest? O, no właśnie. Ale nie wiem, czy też nie dam do sprawdzenia, żeby na fasolec sprawdził. Farma na pokaz. Ale to muszę wygładzić teraz, no gorzej. O, i wygładziłem. No git. Nie wiem czemu pierwszy raz udało mi się to wygładzić. No to poprawić. Czekajcie. A nie mam na widoku. Bo sobie opieram i mam na widoku teraz. Kurde! No nie. Dobra, nie będę miał widoku, ale tak będzie git. Dobra. Jezu, nie widać tej zasranej pościeli. Dobra, jak widać, to widać, trudno. Może żeby było widać po prostu telewizor. O, widać. No jest sens. Widzę, że jest no spory. Fajnie mi to wyszło. Tak patrzę. Tylko jeszcze wygładzić trzeba ja. No tu.
O! I teraz jest git wjazd. Dobra. To mi się podoba. Teraz ten silos. Nie produkcja, tylko silos. Tu, dobra. Dobra. Coś mi tu brakuje, ale... Czy do ogrodzenia to zaraz przejdziemy. Psa dodam. Wypilnował. No tak. Ta fuck? O. A, drzewa i... No tak. Już by zapomniał. Malowanie nie. Rośliny. Czekajcie, bo mi kot ma sen. Ty. Żyjesz? Byku, żyjesz? Dobra, żyje kot. Kot żyje, to jest najważniejsze. Myślałem, że coś się stało, bo mój kot przez chwilę się nie ruszał. Leciała ten... Kapała mu ślina. On nie ma jak... Znaczy, jak nawet napisze, że może mieć ten, to nie ma. Bo ona nie znaczy on nie wychodzi na dwór. Ogólnie. Więc wścieklizny nie ma szans. No i git. Już mamy to zrobione. Jakieś krzaczki powsadzam.
Dobra, taki może być. Wysadzę od razu taki. To jest wjazd do krów? Dobra, walić. Jakoś to sobie kiedyś dorobię. Może to się takimi rzeczami zajmuję. Znaczy moim kolegom, ja nie mam kolegów oczywiście, bo nikt mnie nienawidzi. Moimi takimi dalekimi kuzynami, przyjacielami, takimi innymi. Czasami podadzą hasło do swojego tego. No to są moi kuzyni, nie? Oni tam podadzą. My sobie nic nie ukradamy modów i tak dalej, nic nie hakujemy. I robię no ozdoby takie, nie? Buduję gospodarstwo i tak dalej. Zbiornik. Zbiornik paliwa. Właśnie. Dobra, git. Narzędzia. Tam brakuje. Kerszer. No dobra, i ten płot. I to tyle będzie z budowy. Ja sobie poza odcinkiem już maszyny przywiozę. I jutro będzie, jakby to się zwie, no film pierwszy już z roboty. I tak dalej. Więc jutro się zobaczymy.
Się wystraszyłem muchy na tym. Ja mam arachnofobię ogólnie, widzowie. A jak ktoś nie wie, co to jest ten, to jest... Banie się przed pająkami jakby. Boisz się pająków jakby. To jest taka choroba. Znaczy choroba. To jest po prostu takie coś, że się boisz po prostu pająków. Sobie maszynę fachową, niektóre. Jak słyszycie reklamę znikąd, to przepraszam, bo no mój tata ogląda. Więc nic na to nie poradzę. No i dobra, płot jest gotowy. Tylko tutaj dorobię. Tak w krzakach lubię robić te płoty. No i git. To już zrobię i zrobię oprowadzenie po gospodarstwie, żebyście wiedzieli. Mam nadzieję, że to się przyjmie. Tak wygląda Czekajcie, czekajcie. Tak wygląda gospodarka. Jest git. Nie mała, nie duża. No taka git, w sam raz. Więc to by było na wszystko, więc na razie się. Cześć.